Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku, a mianowicie drugim z F1 2013. Poczekajcie, stopera sobie nie włączyłem, dobra, leci. Tak, jak mówiłem, drugi odcinek to już będzie kariera. A więc zaczynajmy. Kariera. I jak mówiłem w pierwszym odcinku, rozpoczniemy sobie w najlepszym zespole, który odblokowaliśmy podczas testów, a jest to Williams. A więc zacznijmy. No, tutaj piękny wstęp. Tak, Williams F1 Team. Zaraz powinien być jakiś samouczek.
Tu rozpoczyna się twoja kariera w Formule 1.
No właśnie.
Rozejrzyjmy się. Główny ekran menu aktualizuje się automatycznie. Jeśli coś wymaga twojej uwagi, w odpowiednim miejscu wyświetli się ikona. Na twoją skrzynkę e-mail spływają przydatne wiadomości, więc pamiętaj, żeby sprawdzać ją regularnie. W górnej części ekranu znajduje się kalendarz wyścigów. Jak widzisz, przy niektórych wyścigach pojawiają się ikony. Oznaczają one, że w dany weekend ma miejsce wyjątkowe wydarzenie. Szczegóły każdego wyścigu można poznać po wybraniu go z kalendarza. Pod koniec sezonu możesz otrzymać oferty kontraktów od różnych zespołów, w zależności od twoich wyników. Dawaj z siebie wszystko w każdym wyścigu, aby uzyskać lepszą pozycję w kolejnym sezonie. To wszystko, jeśli chodzi o najważniejsze funkcje ekranu kariery. Zapoznaj się z nimi, zanim ruszysz na tor.
Dobra, dobrze wiedzieć. Tutaj było takie małe przedstawienie. I dobra, witaj w zespole Williams. Chciałem serdecznie powitać Cię w zespole Williams i życzyć powodzenia w tym sezonie. Nasi inżynierowie dali z siebie wszystko przez ostatnie kilka miesięcy i dzięki temu nasz bolid, który powinien ponieść Cię do wielu sukcesów. Dlatego też ustaliliśmy minimalny wynik, którego oczekujemy od Ciebie w tym sezonie. 10. pozycja. Myślę, że nie powinieneś mieć problemu z jej osiągnięciem. Dobra, czyli mamy pod koniec sezonu zająć miejsce powyżej dziesiątki. Tak, nazywasz się Robert, coś tam, dobra. Tutaj przywitania. Dobra. I tutaj Melbourne, Albert Park. Dobra. Ustawienia wyścigu, bo to jest przydatne. Krótki weekend i pełne kwalifikacje. Długość wyścigu 25% damy. Teraz poziom trudności. Tutaj asysty już widzieliście. I tutaj zasady i flagi realistyczne i uszkodzenia bolidu mają być pełne. Profesjonalista, ilość przewinień. Damy sobie na zapas 4. Ale nie będę ich używał z durnych powodów, na przykład, że ktoś mnie wyprzedzi albo coś. Nie będzie takiego czegoś. No i dobra, możemy już sobie zacząć pierwsze kwalifikacje i później pierwszy wyścig.
Więc szykuje się co... Boże, na białym tle białe napisy. Mądrość. Dobra. Jak chcecie te informacje czytać, to sobie zatrzymujcie odcinek i... No i je po prostu czytajcie. Czytajcie je. A dobra. Pierwsze kwalifikacje, jak widać. Pierwsze Q1 kwalifikacji dokładniej. I wsiadamy do bolidu Williamsa. Jest to o wiele lepiej zrobione niż było w 12 to wsiadanie. Bo widzimy chociaż, co się dzieje. Tutaj nas kolega zapina w pasy i daje kierowniczkę.
Cześć, witamy w garażu.
O, dobra.
Pozwól, że cię oprowadzę.
To teraz posłuchajcie pana inżyniera.
Na monitorze samochodowym znajdziesz najważniejsze informacje na temat najbliższego wyścigu. Jest tam mnóstwo przydatnych ciekawostek, z którymi możesz się później zapoznać. Kiedy będziesz chciał przejść na tor, pominąć sesję lub sprawdzić, jakie są ich cele, wystarczy, że zapytasz.
No już, dobra. Tutaj mamy rywalizację z kolegą, ale to jest nieważne. Lol. Coś przecinało przez chwilę. No coś tam mówił. Mamy zająć... Mamy dojść do Q3. Takie jest założenie. Dobra, słuchajcie. Skoro mamy tutaj opcję szybkiego ustawienia bolidu, to damy sobie tak, bo tak się fajnie jeździ na tym torze. Boże, przecina mi coś.
Na tym ekranie na bieżąco wyświetlane są informacje dotyczące czasów. Możesz tu także przyspieszyć aktualną sesję.
Dobra, my przyspieszymy i wyjedziemy na tor dopiero, gdy ci lepsi kierowcy zaczną zjeżdżać. Będzie to, obstawiam, tak 10. minuta jakoś. O Boże. Chwila. Dobra, stój już. Żebym się tutaj zagapił. Bo nam to coś wyskoczyło na ekran i musiałem to zwinąć.
Tor wygląda na zatłoczony.
Dobra, wyjedźmy szybko na ten tor, bo mało czasu nam zostało. Jak widzicie, jedziemy w naszym kasku. Dałem wzbogaconą mieszankę. O fuck. Już pierwsze błędy. Za szeroko było. Dawno nie jechałem, zrobiłem sobie przerwę od F1.
Dobra. Coś mi tutaj znowu wyskoczyło, tak jak poprzednio. Więc zróbmy sobie takiego myka, jak zrobiliśmy w tamtym odcinku, że tego nie wyłączamy. I po prostu grę zrzucamy tak w pół... No trochę ją chowamy, dobra. Teraz już jedziemy okrążenie pomiarowe. Mam nadzieję, że nam się uda. Dobra. Tutaj DRS, bo nam... Tutaj jest w ogóle strefa DRS. Mam nadzieję, że do Q2 przejdziemy.
Zostało 5 minut.
Dobrze, panie inżynier. W 5 minut raczej powinniśmy wykręcić jakiś obiecujący czas. Dobra, na razie jest dobrze, bo jesteśmy o pół sekundy szybsi niż strefa spadku. Tutaj The Kers. Jadę na klawiaturze, panowie i panie, jeżeli jakieś oglądają. Jadę na klawiaturze i za łatwo się nie jedzie na klawiaturze jednak. Dobra, powinniśmy wyjść z tego Q. Jeszcze sobie nawet chyba przejadę jedno kółko, żeby mieć pewność i polepszyć trochę ten czas. Chyba że będziemy mieli wystarczającą przewagę, to wtedy nie będziemy musieli jechać kolejnego kółka. I
Jesteś na 15.
jedziemy.
miejscu. Ostatnie okrążenie dało ci ósmą linię na starcie.
Jedziemy, to jest za słabo. Za słaby czas to jest. Stać nas na więcej. Pierwsi nie będziemy, bo to jednak nie jest amator. Troszeczkę poprawiliśmy swój czas, ale tam nam tyłem zarzuciło, więc... Tutaj jedzie jakiś ktoś. To jest Hamilton.
Pozostały 3 minuty.
Nie wiem, kogo tam ściąłem, ale mój czas jest w tym momencie ważniejszy. Dobra. Jedziemy.
Pastor jest obecnie czwarty.
Pastor czwarty, WoW. To tylko mi tak dzisiaj słabo idzie.
Jedziemy. Widzę, że ktoś wypadł z stawki. Dobra, przesunęliśmy się troszkę wyżej. Wracamy już do garażu. I dobra, jesteśmy 13, więc Q2 będzie. Będzie Q2.
Dobrze się spisałeś, awansowaliśmy do drugiej.
No, do drugiej sesji kwalifikacji dobrze. Już te animacje będę przewijał, bo je widzieliście. Teraz jak najszybciej na tor. Jak najszybciej na tor, będzie najlepiej. Wykręcimy sobie już jakiś dobry czas. Dobra, wzbogaconą mieszankę włączę zaraz. Już ją włączę. Tutaj będzie najlepiej. I dobra, jedziemy. Już DRS, KERS. I grzejemy. A i tutaj błąd. Niestety popełniłem błąd i chyba będziemy musieli jechać jeszcze jedno kółko. Kolejny błąd, nie. To okrążenie jest już zrypane, więc zaoszczędźmy sobie paliwa. Bo z tego już i tak nic nie wyjdzie. Chociaż będziemy jechać, nie poddajemy się. Ale i tak to kółko już odpuszczam. Postaram się jechać je jak najszybciej, ale je odpuszczę jednak. Ale przejedziemy jeszcze jedno i mam zamiar je przejechać dobrze. Dlaczego wam nie pokazuję ten wyjazdowego okrążenia, cholera?
Na oponach masz drobiny żwiru. Dopóki ich nie zgubisz, będziesz mieć gorszą przyczepność.
Nie pokazuję wam go, bo po prostu będziemy tracić na tym czas. Dobra, jedziemy. Nie, to zdecydowanie nie jest to. Jadę teraz według... Jak to się nazywa? Ktoś tam już... Cholera, zapatrzyłem się do tyłu. Źle jadę. W ogóle źle jadę.
Chociaż rekord? No tak, to był rekord. Cholerka, dobra.
Pastor jest obecnie czwarty.
Ale teraz ostro żeśmy spadli. Alonso za nami ciśnie. Starczy nam paliwa? Chyba nie. Dobra, zjedziemy sobie jeszcze teraz i jeżeli będziemy w strefie spadku, to się postaramy jeszcze wyjechać na tor i przebić się. Nie wiem, czy teraz wam nie pokażę samych kwalifikacji, bo...
Tracisz
Dobra, zjeżdżamy do garażu. Ten odcinek to będą chyba jednak same kwalifikacje, będę tak robić. Dobra. No ostatnie 5 minut wyjedziemy na tor. Dobra, niech tutaj się czas przewinie.
5 minut do końca tej sesji.
Dobra, idziemy na tor. Mam nadzieję, że uda się jeszcze jednak tutaj coś wykręcić.
Pamiętaj, że jedziesz na używanych oponach, więc możesz zaatakować odrobinę wcześniej, jak tylko osiągną odpowiednią temperaturę.
Dobrze, inżynier, pamiętam. Ja wam nie obiecuję, że my będziemy wygrywać każdy wyścig, który popadnie. Ale starać się na pewno będziemy i mam nadzieję, że będziemy punktować. Chociaż nie wiem, co będzie w Monako i Hiszpanii, bo tych torów naprawdę nie lubię. Teraz pięknie przejechałem ten zakręt. Dobra, małe cięcie było, tylko żeby teraz zakrętu nie przestrzelić.
Pozostały 3 minuty.
Dobra, jedziemy. Chyba nie popełniłem błędu. Czyżbyśmy wyszli do Q3? Mamy 1/10 przewagi nad strefą spadku. Dobra, jedziemy. Jesteśmy na równi ze strefą spadku, pokazało nam plus 0. Więc to jest śmieszne. Musimy ten sektor idealnie przejechać.
I dobra. Jaki będzie czas?
2 minuty do końca w tej sesji.
DRS.
Potrzebujemy dobrego czasu albo wypadamy z kwalifikacji.
I chyba nam się nie uda. Niestety nam się nie udało, ale próbujemy dalej.
Spadłeś na 14. miejsce.
Nic nie jest jeszcze straconego. Jeszcze chyba zdążymy przejechać dwa kółka może nawet. A jak nie, no to trudno. Dobra, mamy 0,2 przewagi nad strefą spadku. W tym sektorze pewnie stracę. Chociaż chyba przejedziemy lepiej niż było wcześniej.
Pozostała 1 minuta.
Tak, mamy tutaj przewagę, ale tam popełniłem duży błąd. Chociaż może to ten błąd nie zniweluje nam aż tak tej przewagi. Ale jeżeli zniweluje, no to będzie już ostatnie kółko, które będziemy jechać. Oj.
30 sekund do końca sesji.
I dobra, nie uda nam się. Ale teraz ostatnie kółko. Jeżeli się uda, to mamy Q3. Jeżeli nie, zostaniemy na którymś miejscu. Już koniec czasu.
Kończy się czas. Zrób jeszcze jedno pełne okrążenie.
Nie, nie uda nam się już. No właśnie. Ale walczymy, może będziemy jeszcze przed Maldonadem. Chociaż w co wątpię, ale... Jeszcze nie wyczułem tego bolidu, bo nie jeździłem nim nigdy wcześniej. W F1 2013. W 12 jeździłem nim. Ale tutaj jeszcze ani razu. A wiedzcie, że w każdej... No... Bolidy się... Każdy bolid prowadzi się inaczej.
Skończyło nam się paliwo. Uważaj na szybsze samochody na torze.
Co? Nie mogło nam się skończyć paliwo. Dobra.
No, jednak się skończyło. Dobra. A mogliśmy to jeszcze zrobić. Będziemy w wyścigu startujemy z pozycji 14. Niestety nie wykonaliśmy celu. Z czego no nasz inżynier jest zawiedziony. Niestety. Ale przynajmniej będziemy mieli świeże opony na wyścig, więc taki plusik. No i dobra. Zakończymy sobie już odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj autozapis. No, jeżeli chcecie mi pomóc wybić się na YouTubie i jeżeli wam się ten film podobał, zostawcie łapkę, fapkę w górę. Dobra, tutaj już wyścig będzie. No, zostawcie łapkę, fapkę w górę. Jeżeli chcecie śledzić mój kanał, zostawcie suba. No, a jeżeli no, macie jakieś do mnie uwagi w ogóle, zostawcie je w komentarzach albo w ogóle coś. Ja się z wami żegnam. Komentował dla was RikiGaming.pl. No i siema.